Kto zaatakuje Clancy'ego? Mefala ma dowodzenie i płatnerstwo. Sepinroth ma mądrość i inteligencję. No to sprawa jest jasna. Tutaj ulepszam. Transferuję większość. O. Tak. Tutaj jest spoko. Biorę teraz wszystkich po kolei. Stać mnie, nie muszę od najmocniejszych, bo i tak na to samo wyjdzie. I... By, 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 by. Coś w tym stylu. Tak. Jeszcze balista. Muszę odejść, wtedy kupić. No dobra. Może być. Podziemny tunel, żeby spędalać w razie czego. E tam. Dobra, więc... Sepinroth wyskakuje. Przekazuje. No i wskakuje do środka znowu. Dobra, ten ruch zostawimy sobie na sam koniec, ponieważ ja nie wiem, ile on tego ma. Więc nie wiem, czy się mi opłaca teraz atakować. Jest dzień piąty. Gelare bierze co nasze. I kolejne. Jog! Hihihi, Grnisson tutaj jest. Już zaraz go nie będzie. No więc tak. Jedziemy od puszek, czyli od krzyżowców. Z tym sobie przyspieszymy. No na przykład teraz. Hmm. Myślę, że wy możecie się zbliżyć i tak on będzie uciekał, więc co za różnica. Kto się to rusza pierwszy? Kusznicy są najszybsi. Dobra, teraz zbrojnymi. No i ucieka. Pięknie. I teraz możemy atakować Axisa. Albo przycisnąć go od razu do zamku idąc. Nie ma tu nikogo więcej. Więc ja proponuję do zamku od razu. Nie dojdziemy, to sobie zejdziemy po drodze jeszcze. Mogą być zbrojni. Może być jeszcze kryształowa grota. No i lecimy.
Krakhak. Ja myślę, że Christian powinien się zgodnie z, w- <laughs> z waszymi oczekiwaniami udać tutaj. Po wszystko co najlepsze. Wrota wymiarów, miejski portal. Brzmi dobrze. Więc ktoś mu powinien przyjść z odsieczą. Na przykład może przyjść Krakhak. Przepłynąć. Chodź tutaj, jest studzienka w razie czego. Przyzwanie okrętu. Zaklęcie tym razem nie zadziałało. O, udało się. Regenerujemy manę. Skakujemy. I tak. Od razu do Krystiana wymienimy się. Krakhak zostanie. Krystian chyba nie ma... Wow. Chyba nie ma żadnego ograniczenia tutaj wielkiego. Zobaczmy. Nie, dwudziesty czwarty poziom. Tak czy siak... Niech Krystian tu na razie jeszcze zaatakuje to miasto. Te. Czeka na Krakhaka. Derek idzie na północ. No tak. Ma trochę tego. W sumie szkoda, że go nie ma na tej wyspie. No ale cóż, pewnie damy radę i tak. Więc Mefala, ostatni ruch. Nie, jeszcze kupowanie. Więc tutaj nie ma nic, tu nie ma nic, tu nie ma nic. Tu fontanna szczęścia. Garnizon. O, może, może kiedyś. Magazyn zasobów. Ulepszony wilczy wybieg. Może być. No i tyle. Więc Mefala, ostatni ruch. W sumie, żeby mnie nie wyminął, to na pewno stanę tutaj. O. Tutaj się ktoś błąka. Tam Axis odpływa jednak. Aha, atakuje? O fe, nie mam szans. Za dużo tego. Jakbym miał tak razy dwa albo dwa i pół, to by były szanse. Cztery, cztery. Ha, cudownie. Dobra, uciekamy. Poddajemy się. Co? Nie należy się Mefalą ruszać w takim razie. On się jakoś nie interesuje dalej zamkiem. Na razie.
Może jakoś przeżyjemy. Zobaczmy. Więc Mefala tutaj zostaje. Do środka. Tak. Okej. No i na tym poprzestaniemy. Tak. Tutaj to samo, to samo. Nie pamiętam nawet, to samo. Idzie do nas. O fuj, jest jeszcze gorzej. Tak. Zdecydowanie gorzej. Podstawowy mądrość. Gelare. Aha. Christian. Przyzwanie okrętu. Clancy. Dzień szósty. Tych latających ma sporo, strzelających też. To będzie robiło różnicę. Coś czuję, że nie damy rady. Ale mogę... Mogę? Ciekawe, czy mogę? Tak, mogę spróbować zrobić <laughs> coś strasznie, no, powiedzmy biednego. Hmm. A te przedmioty? Mieszek złota, kryształy plus jeden. Szkoda, że ciebie stracę. Ale mogę jeszcze zrobić tak. Labeta. Kojarzy mi się z lawetą. No, chodź to. Niech przyjdzie panio. To jeszcze jednego. Może właśnie Sepinrow powinna pójść. Spróbujmy... Tak, co się stanie? Ale bieda. Ale bieda. Dobra, to ja tutaj przyzywam okręt. Skakuję. Tyle mi to zajmie, że bez sensu. No, no może jakiś to sens ma. Chyba Terka trzeba odwołać. Niech się wraca.
Tarek ma jakiś sens tutaj. A nie, dobrze, dobrze, damy radę, odbijemy to wszystko. To nawet nie muszę Krystianem wchodzić na statek. Dobra, odkręcić znowu to wszystko. Albo jeszcze lepiej mogę to zrobić. Mogę nająć tutaj jakiegoś krab bohatera. Tak. I niech idzie gdzieś tu. Kolejnego krab bohatera? No spowolnienie? Krre, logistyka. No to taki krab nie jest. Klawius też nie jest taki zły. Mógłby siedzieć w jakimś zamku i chyba go tak zrobię. Niech trzysta pięćdziesiąt złota da. Te. Marius. Zaawansowane płatnerstwo i specjalność demony. No, dobra jest. Krre tak samo. To tutaj wezmę... No tam już jest jakiś bohater. Podziemny zamek. Krre. Logistyka. Tak. I tutaj jeszcze. To kogo? E dziewięć. Chyba raz go widziałem, o ile w ogóle. Niech leci. Kyrre w sumie dalej by zaszedł. Ale aż szkoda go. Niech sobie marnuje czas na nich. Rion! Wow, stopień dziewiąty. Mistrz mądrości, podstawowy magia. Ej! Bomba! <laughs> Tylko muszę z kogoś zrezygnować w takim razie. Gelare. trzysta pięćdziesiąt sztuk złota. Jog. Eee. Może jestem za chciwy? Eh, A N usunę. czternaście tysięcy, spoko. Rion. Ty będziesz walczył. Masz znacznie lepsze statystyki, żeby walczyć. Jakie masz czary? No, coś już zaczarujesz. To mi się podoba.
Okej. To Sepinrow w sumie też może lecieć na... Ech, niech już tutaj będzie. Dobra. Kombinuję jak koń pod górę. Ale jestem z tego dumny. Tak. No i co się zdarzy? Tutaj to samo. Mhm. Zgodnie z planem. Hops. I tyle. Uuu! Zrobiło się znacznie lepiej. No to super. O, no tak, w bok na pewno nie będzie żadnego czaru ciekawego. Szkoda. Fajnie jakby był. Mm. Co ja w ogóle próbuję czarować? A no tak, wskrzesić mogłem. Znowu. Dobra, bok jest nasz. Jakkolwiek by to brzmiało. Tutaj nie ma nic obecnie. Więc Christian niech od razu idzie po manę. I tutaj płynąć. Gelarę, okej. Skakuj do środka i tutaj będziesz czekał. Tylko te wróżki... Te, to nie dla nich miejsce. Tu się ginie. Dobra, Jog. Górnisson powstał. Hehe. Już nie ucieknie. Tym razem mam archanioły. I tak. Wskrzeszę kuszników. Nice. Dobra. W takim razie jedenastu kuszników wskrzeszonych. Uuu, hops. Ognisty język czerwonego smoka. Atak i obrona o dwa. No i pięknie. Tutaj nie ma nic. Zgodnie z oczekiwaniami. To są jakieś tam czary. No i co? Nawet nie muszę już tego zdobywać, co tutaj miałem.
Lecę zniszczyć naszych wrogów. Tu jest Wokial. Z Wokialem to każdy sobie da radę. Tylko tutaj trzeba. Tu trzeba jak najszybciej się udać. Dobra. Drogą jak najdalej. Po manę? Mana też może być. Ciemno-niebieski niedługo przestanie istnieć, ponieważ nie ma teraz żadnego zamku. Teraz będzie zdesperowany, żeby coś, cokolwiek zająć. No to zobaczymy, jak sprawa się rozwinie w takim razie. Okej. Tak, Terek tutaj będzie z dużą ilością jednostek. No i dobrze. Lionis jest. Lionis, jego brat Rion. No, no dobra, z twarzy niepodobni. Tylko po prostu mają kaptury. Okej, to nie porywamy się z motyką na słońce. Ani na nic innego. Czekamy. Tutaj czekamy. Zdecydowanie. Czy coś mogę kupić? W tych dwóch na pewno nie. Tutaj też nie. Tu też nie. Tu ulepszony fort ogrów i magazyn zasobów. To magazyn najpierw. Tych zasobów nie mamy tak dużo. Okej. No i tyle. Te. Ale bieda. Axis. Cudownie, znowu dojedziesz kogoś. Rewelacja. Mam nadzieję, że w ogóle damy mu radę. Nie wiadomo, ile tego ma. Na szczęście on się nie wzmocni przez przejęcie zamku. Okej, żeby ktokolwiek walczył, to wezmę jakiegoś Brona. Czy Mariusa. Whatever. Te. Bron Jaszczur. A nie wygląda. I tak, Christian. <laughs> No to co? Jedziemy z Torosarem. On będzie chciał odbić to miasto.
Psują mi plany, jak tylko się da. Może ja powinienem jogiem tutaj przypłynąć? Chyba tak. Aha. Statek przyzwiesz? Niby tak. Kiedyś, może. Więc. I najbliższe miejsce to będzie gdzieś tu. Nie zadziałało. Nie ma many. Nie zadziałało, nie zadziałało. Nie ma many. Cudownie. Y, no tak. Super. Jednego dnia tak dużo to się nie da. Bo ktoś by mógł na przykład próbować niszczyć wszystkie możliwe okręty w pobliżu. No dobra, Krakhak musi chyba tutaj się. Chociaż Jogowi może się udać wreszcie. Mm, to znowu nam popsuje plany. Okej. Bardzo mi się to nie podoba, ale chyba tak trzeba. Okej, tym nie przyzwę, tym mogę kupić w stoczni. Niestety to inne wody. Tutaj mogę wypłynąć. Clancy. Cześć. Dzień siódmy. Tu będę potrzebował czegoś silniejszego. Fafner jeszcze. Wiecie co? Odpuszczę sobie. Mogę iść i tak tylko tutaj. Przyzwę sobie okręt. Mam nadzieję, że mnie zaatakują. Terek. Niby tam możesz płynąć, możesz też wzmocnić Joga. No to tak. Jog w takim razie będzie atakował tutaj. T... Żeby odbić. Dlatego przyda się, żeby Terek go wzmocnił. Te. A to już będzie masakra. Więc Terek bierze samonapełniający się wóz. Te. No, to już będzie armia. Oj tak. Z takim czymś to już sobie nie dadzą rady.
Oj tak. Do miasta też można się udać. Sepinroth, Rion. Teraz odbija się nam czkawką to, że nie poszliśmy Krystianem od razu po zwój. Jeden i drugi. Dobra. Bron będzie bronił. Coś jeszcze można tutaj kupić? Tu nie. Tutaj Gildia Magów poziom dzień siódmy. Awesome. Nie ma co im kupować niczego. Ta. Tu Gildia Magów poziom trzeci? Aha, no tak. No ale... Okej, może być. W sumie, co w niej? A, nic ciekawego. Ale przynajmniej czary zaczepne. Rion. No cóż. Wyczuwam klęskę w powietrzu. Ale tu już nic z tym nie zrobimy. Raczej. No chyba że Sepinroth pójdzie też tutaj o tak. Albo nawet dalej. Nie dalej, jak się da. Ktoś inny tu wyskoczy. Nawet niech będzie Mefala. Jest inna osoba do walki. Czyli słabi bohaterowie, żeby tak odnęcić naszego wroga, Gundula. <laughs> Cie. Niech będzie. Okej, tutaj. Jeszcze jeden. Dam radę kupić? Nie dam. Kogoś mogę tutaj... O, Brona mogę schować. Więc... Wyskakuje teraz Eleszar. Wow, stopień dziewiąty druid. Mistrz mądrości. Może okazać się mocniejszy od tamtego. Kogo my mamy? Zaawansowane finanse? Spoko. To ja gdzie indziej go wezmę? Może, może, może tutaj. Tutaj trzeba będzie bronić niedługo. Eleszar może być. Tak, później mu najmiemy. Kiedy już będzie potrzeba.
Straker. Tego to nie szkoda. <laughs> Tak już z recyklingu jest. O, taka ścieżka. Bierz tego, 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 tego. Naprawdę. Opłaci się, mówię. To może tak trochę bliżej? Tak prawie na pocałunek. Od gunduli to by był. Uch. No dobra, nie komentuję tego. Co? Zaczepi nas czy nie? Tego dowiemy się w następnym odcinku. Proszę bardzo, już teraz. Więc pięć, dwa, siedemnaście to taki zestaw. A, jeszcze, no niestety, siedmiu starożytnych. No ale generalnie taki zestaw z jednego rzutu tylko. No i oczywiście, co robią wzmocnionymi, ulepszonymi? <laughs> Niszczą mury bez sensu. What? Wow! Gratulacje! To to taki inteligentny? To ten Axis? Też demon. No dobra, skoro chcą, no to czemu nie? W takim razie bronię moich najlepszych. Ach, powinienem z boku, a w sumie co za różnica? Hops, barykadujemy. No, najlepszych. Broń po prostu dystansowych. Tak, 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 powinienem odwrócić to. Ponieważ z boku jest dostęp na dwóch polach, a z przodu tylko na jednym polu. Tak, dobrze to wygląda. No i tak. Oślepienie wygląda świetnie. Teleportacja, antymagia. E. Oślepienie. Na tych czy na tych? Na tych. To czekamy. Szamani sobie dadzą radę. O, cudownie. Coś czuję, że będzie intensywna wymiana oślepień. <laughs> Hops. Uuu, to było mocne. Tymi to lepiej poczekam. Robię frekwencję na razie. Hops.
Podwójne obrażenia. Nie ruszajcie się jeszcze. Dobrze. To się broń. To też się broń. No i tak, oślepienie. Proszę bardzo. Hihihi. Więc sobie czekaj, w razie czego. No i super, że poczekaliśmy. Hops. Więc nie wiem, co z tobą zrobić, więc zrobię coś takiego. pięćdziesiąt jeden zostało. To jeszcze sporo. No właśnie. Wystawieni. No i cudownie. No i teraz kogo zjedziemy na sam początek? Ja proponuję podlecieć i tak zginie. Aha, okej. Oślepienie zeszło. Ja sobie tutaj stanę tylko. No właśnie. Dawaj, dawaj, oślepienie musi zejść tu też. O. No cóż, to oślepienie mnie pogrążyło. Hi, hi, hi. Dwa starożytne behemoty. O, to będzie ich koniec. Ile ich zostało? Tyle, że uciekł. Jeden został. No dobra, znacznie lepiej mi poszło niż jemu. Niemniej spore straty wciąż. Magia ziemi zaawansowane, czy powietrza? Podstawowe przyspieszenie. Już ziemi lepiej. Tu nic nie robią? Wyładował się. Mm.